Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku z G4 Skins. A dzisiaj otwieramy sobie skrzynki, które dla mnie tworzycie. Tutaj widz mnie poprosił, to otworzymy jeszcze dwie takie od niego. To sobie specjalnie otworzyłem, żeby na pewno ich nie pominąć. I jak to odcinek z G4 Skins, macie do wygrania skiny, więc zapraszam. Do wygrania dzisiaj są dwa uspiki. Co trzeba zrobić, żeby dwa uspiki zgarnąć lub jednego z nich? Łapka w górę, subik, komentarz i fajnie byście wbili na stronkę z kodem ELZARD. Bo jeżeli wbijacie na stronkę z kodem ELZARD, to mnie wspieracie, a jak mnie wspieracie, to wam mogę rozdawać coraz lepsze nagrody co odcinek. Z moim kodem ELZARD plus 5% więcej przy doładowaniu, więc dodatkowo macie mnóstwo metod płatności. Linka do strony będzie oczywiście w opisie i jakby tego było mało, na stronce z moim kodem właśnie na start dostaniecie skrzynkę MillSpec, więc bardzo spoko opcja. I możecie tam tworzyć skrzynki, polecam, tylko że z nazwą Elzard coś, a ja je potem będę na odcinkach specjalnych z G4 otwierał, więc twórzcie dla mnie skrzyneczki, bo fajnie się tę serię otwiera, znaczy serię się otwiera, fajnie się to robi dla was. Macie jakiś evencik na stronie, też polecam, a my co? No lecimy.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Lecimy do filmu. Zacznijmy może od tych skrzynek, co otworzyłem sobie. Mamy tu w ogóle dwie skrzynki, dosyć drogie dwie, nie oszukujmy, dwie dosyć, dosyć drogie. Test Your Luck, dlatego specjalnie otworzyłem, ona ma, jedna widzę ma tylko nazwą Elzard coś jest, ale generalnie nie twórzcie taki, tylko twórzcie z nazwą Elzard coś, żebym potem ja po prostu mógł je znajdywać. Dobra, lecimy, to jakiś howl, ale to Dragon Lorka jest, okej, to jest tego typu skrzynka, jak nam się przyfarci, to zarobimy, a jak nie, to jakiś AWP Elite Build Black Lamina. Dobra, lecimy, 347 zł, rolniemy sobie jedną tą i jedną tamtą. Ojeju, to tak wyglądało, jakby to miało na tą Dragon Lore najść, tak szczerze. No ale dobra, na Elite Build niestety jesteśmy zarobieni, ale dodatkowo przy tutaj otwieraniu widzicie, że wam wzrasta się tutaj level konta i możecie sobie też konta swoje levelować i to jest też spoko opcja. Druga skrzynka, okej, tutaj widzę, że mamy znów kilka procent na jakiegoś fajnego skina, albo dostaniemy po prostu skiny, z których będziemy stratni. No ale jest to trochę procent, więc fajnie byłoby w sumie zgarnąć M9 na 2%, albo chociaż czego, no ta M9 za 8000, oj, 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 jakby poleciała tutaj, to byłoby całkiem miło. Huntsman chociaż nie, Wulkan, dobra, ej, Wulkan to jest dobry drop tutaj, to jesteśmy zarobieni, tak? Tak, na Wulkanie jesteśmy zarobieni, ej, to fajne. Tak, no, dobra, to spoko, dobra, ta skrzynka nie najgorzej nam poszła. Dobra, usuniemy sobie tutaj i polecimy sobie przez skrzynki użytkownika i zobaczymy, co tutaj też jeszcze wytworzyliście dla mnie. Najpopularniejsze nie od najnowszych, to gdzieś jest najnowsze są. Dobra, ale wydaje mi się, że czasami to się źle odświeża, powiem wam, bo raz, czasami widzę, że są inaczej skrzynki pokładane, albo mi się tak wydaje, bynajmniej. Czasami mam takie wrażenie, możecie napisać w komentarzach, jak ktoś z was to zobaczył. Chyba że, no nie, to są stare skrzynki, bo są stare, stare. Elzard to Mongols, ej, tego na pewno nie oglądałem, znaczy nie otwierałem, tego też nie.
Ej, Mafia Mongols, ja tego na pewno nie oglądałem. No, znaczy nie otwierałem, czym ja tam oglądałem? Więc te skrzynki na pewno. elzard 50 na 50. 10% knife, tego też nie kojarzę. Tutaj są jakieś nowsze skrzynki. 1% Lord, Lord, <laughs> Lord. Ej, ja dzisiaj coś czytać nie potrafię, nie wiem, co się ze mną dzieje ostatnio. Elzard Powodzonka, tego też nie kojarzę. Dobra, weźmy sobie jeszcze tą i... Dobra, no i polećmy tak, zobaczymy, co tam będzie dropić. Trochę tych skrzynek otworzyłem, dobra, lećmy po prostu. 209 zł, zobaczymy, co tutaj poleci. Gold Arabeska, to mi się podoba. Lubię tego skina. Dlatego to Mongols. O, Złota Arabeska, naprawdę fajny skin. Jaki to w ogóle drop mamy? Ty. Jesteśmy na plus i to fajna koska. Okej. Elzard to Mongols, fajne. Lecimy drugie. Elzard to Mongols znów, tylko troszkę inne. 118. Też jest ta koska do wygrania i glovesy jakieś, ale szanse dosyć małe. Jeszcze redline. I dwa, trzy redliny, sorry, co ja gadam. I zaraz, który redline nam dropnął? Aha, ten słabszy, no, ten słabszy nam dropnął. Tu jest StatTraczku. Okej, z tego słabszego jesteśmy stratni po prostu. Okej, czaję, czaję, czaję. Dobra, no i ten level, bo nam się nabija, więc to bardzo spoko opcja jest. O, tu Wild Lotusik jest. Okej. To jakby, o, dobra, to mnie zaciekawiło. Jakby ten Wild Lotusik poleciał. No, no, no. Yellow Jacket, no. Yellow Jacket, 10%. Akurat Yellow Jacket tutaj nie polowaliśmy. No, na niego to nie. Elzard Mafia Mongols, nie? Kolejne. 52 grosze, bardzo tania. Fajne, lubię taniutkie skrzynki też otwierać. Aha, i tu jest tylko te berety nam dają zysk. Aha, i tu otwieramy po berety. Dobra, tych jeszcze możemy sobie z 5 razy otworzyć. Okej, 2,60. Zobaczymy, czy wyjdziemy z tego na profit, czy nie. Berety, raz tylko berety. Jakby dwa razy poleciały, to może byłoby lepiej. Ale raczej z tego na plus tutaj nie wyjdziemy. No nie, z tego teraz nie wyszliśmy na plus. Dobra, lecimy z kolejną skrzyneczką. Elzard 50 na 50. Dobra, damy sobie znów 3. Aha, i to po prostu 50% na profit, tak? O to w tej skrzynce chodzi? Czy mi się wydaje? Chyba tak. Chyba tak to działa. Ty, całkiem ładnie, całkiem chyba ładnie. Ale dobra, jeszcze raz. Nie, czekajcie. Aha, bo nam MK nie zwraca. Dobra, ja już się tutaj... Nam P90 zwraca. I to nam zwraca. Aha. Dobra, no i teraz dobry drop, teraz dobry drop. Okej, się zawaliłem. A to serio takie tanie ten Boreal Forest? To się nie spodziewałem. Dobra, co my tu mamy? Same kosy. Aha, i to jest ta 10% kosa i mamy 85, okej. Ej, dobra, to jest spoko. Otworzymy sobie to z 3 razy, bo ta skrzynka mi się spodobała. I spróbujmy, spróbujmy, okej. Dobra, tutaj w pierwszej mamy Glocka. No jednak dużo za niego procent, więc nic dziwnego, że też leci. Ale postarajmy się może tą kosę. Ja postaram się po tą kosę, chcę tą kosę, nie? Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze raz Glock. Dobra, zróbmy coś takiego. Ostatnie dwie, ostatnie dwie. Muszę jeszcze, widzowie, korci mnie. Dwa Glocki, dobra, trudno, trudno, no musiałem, musiałem. Dobra, 200 zł, kolejna skrzynka. Elzard powodzonka, dzięki widzu, dzięki widzu. O, 20% na kosę, jest! Jest, proszę państwa. I zarobek, dziękuję za powodzonka i dziękuję za giga profit z tej skrzyneczki, szefie. I Elzard Profit, ostatnia skrzynka, 5,84 na dziś. Zobaczymy, co tutaj nam z niej poleci.
Aha, okej. <laughs> Dobra, otwórzmy takich 5 sobie. Czyli nawet liczymy tutaj na tego uspa, tak? Z tego, co ja tutaj widzę. I 3 uspy. 4 uspy! Ej, to chyba dobre otworzenie bardzo jest. Albo, dobre, tak, to bardzo dobre otworzenie. To bardzo fajny profit i dodatkowy level. No to to było na tyle. Zapraszam na kolejny odcinek. Wbijajcie, twórzcie nowe skrzynki dla mnie. Życzę miłego dzionka. Trzymajcie się, widzowie. Cześć, cześć.